Część druga, niedziela u mamy, Dzień Matki. Tutaj są chyba te maczki pozłotki kalifornijskie i to być może jakieś nagietki. Zaraz sprawdzę jeszcze w aplikacji. Maciejka, co ta mama nie wysiała? Tu jakieś jeszcze cud, może lobelie. I teraz tak, to są róże, które nie wiem co to jest. To jest ten szpaler przy wjeździe u mamy. Nie wiem co to jest, ale pięknie kwitną. Tutaj coś. Tu jest taka pachnąca róża, której ja ze starych zamówień podejrzewam, że to jest róża Pullman. Ona się chyba nazywała Pullman Orient Express, ale oczywiście może tak nie być, ale bardzo mocno pachnie jak za starych czasów. I to róża ze starszej gwardii, choć dość zdrowo wygląda. Następnie tu jest róża taka karminowa, czy też koralowa, można powiedzieć. I ja myślę, że to jest, bo miałam w zamówieniach starych też, że to jest Utersen. Utersen ma, yy, bo są różne Uterseny, to jest taka Utersen Rosarium chyba, którą też często jako pienną się robi. Też troszkę pachnie, ale delikatniej. To nie wiem co to. Tu też róża X, ale bardzo ładna. Co tu będzie? To chyba jest Fairy. To prawdopodobnie Bonika, ale dużo mszycy. Bonika prawdopodobnie. I dojrzewająca Dinki. I tyle. I jeszcze taka chyba Lupo. I biała N N.